To już grubsza sprawa. Tak jak wam mówiłem, ja się trochę brzydzę sprzątać łazienki po kimś. Więc tu już wchodzą na pewno w grę rękawiczki. Nie wiem czemu, ale jest to dla mnie jakieś takie obleśne. Jeszcze sobie z rękawiczkami poradzę. O, jest, myczek uratowany. Dobra, jedna. Druga. Tylko czy mamy prawą i lewą? Dobra. Mamy prawą i lewą. Pierwszego dnia umyłem tylko umywalkę, <laughs> przycisk spłuczki od toalety, jedną szafkę, gdzie odstawiłem papier toaletowy. Gdyby nagle przycisło. <laughs> Nie. Dobra, jestem zwarty i gotowy. Działamy. Najgorszy syf zebrany. Przydała mi się szpachelka, którą dzisiaj przywiozłem. Pozrywałem tam to wszystko, <clears throat> wszystkie takie luźne tapety i luźną farbę spod spodu, która tam jeszcze była. Te listwy też poodrywałem. Umyję to wszystko, wyczyszczę. To, co się da, przykleję. Resztę listw ładnie obłożę w koło. I jakoś to będzie wyglądało. Teraz jeszcze muszę zdjąć to jeszcze raz, cyk, tam wszystko od dołu też szpachelką. Ten cały uklejony brud taki zedrzeć po prostu. Zedrzeć to, wyczyścić, ładnie zamontować i potem co? Cif, a la cif, czyli ten clean i szorować. No i to maglio całe odtłuszczające, to też najpierw wszystko spsikać, niech to ładnie się wyżre. I myślę, że jakoś będzie wyglądało, bo już cały kurz poodkurzałem. Przetrę to jeszcze wilgotną szmatką i będzie ok. O, działamy. Powiem Wam, że jest co szorować. Aż się normalnie upociłem, ale nie jest źle. Meglio i Clean dają w zupełności radę. Trzeba troszeczkę poszorować. Szameczka, szczoteczka. Jest ok. Na razie zapsikałem, niech to się chwilę weżre i niech trochę puści. Teraz umyję te plasticzki. No, okej. Szorujemy dalej.
Temat wanny wydaje mi się, że mam już zakończony i bardzo się cieszę. Ale nie myślcie sobie, że dzięki temu, że nie posprzątam tą wannę, zetrę tu kurze, generalnie doprowadzę tą łazienkę do porządku, wydaje mi się, że to mieszkanie zyska na wartości. Nie, no to nie o to mi chodzi. Chodzi mi po prostu o to, żeby klienta nie odrzuciło, jak będzie oglądał to mieszkanie. Bo jak się długo nie sprząta, jak coś jest zaniedbane, to się robi aż taki tłuszcz, taki smar, jest nieprzyjemny zapach. Więc sprzątanie tej łazienki ma na celu tylko to, żeby nie przepuściła transakcji na całe mieszkanie. Tak na przykład powycinanie tutaj takich odstających tapet. Chodzi tylko o to, że jak klient wejdzie, to teraz nie rzuci mu się to w oczy. On będzie widział, że ta łazienka jest do remontu, że jest fatalna, <laughs> że tu wszystko trzeba zrobić. Ale go nie odrzuci, nie zemdli go. Tak jak tutaj były takie tłuszcze, takie smary na tych ścianach, na tej wannie, to po prostu człowiekowi aż się cofało. Więc jedynym celem sprzątania tej łazienki jest to, żeby nie otworzyć drzwi, nie zrobić Aaaa! To wszystko. Miejmy nadzieję, że to pomoże. A teraz zabieram się za dwie ostatnie rzeczy, <laughs> które odkładałem <laughs> na sam koniuszek, czyli toaleta i umywalka. Są mega zasypione. Mega. Ale działam. Jak przed chwilą widzieliście, flipy, czy też generalnie obrót nieruchomościami, to nie tylko białe koszule, krawaciki, kawusia na spotkaniach biznesowych. Nie, nie, nie. Czasami po prostu musicie myć kible. Czy też oglądać mieszkania, które wyglądają jak nory. Non stop negocjować z ludźmi, którzy nie chcą odpuścić ani złotówki. Często użerać się z pośrednikami, którzy ostatnio nie są zbyt mili. Trochę im dupy popuchły. No ale cóż, dla chcącego nic trudnego. Żeby zarobić, trzeba się narobić. Oby tylko zarobić. W następnym odcinku opowiem Wam, na co zwracam uwagę podczas oglądania mieszkania, które chcę kupić na flipa.